Kontynuuj. Blue.
Bingo! Bingo!
W kokosach jest woda!
Dzień pnia!
W kokosach jest woda!
Uhu! Dzień pnia!
W kokosach jest woda!
Uhu!
Blue. Idź do domu łączków. Mapa skarbów.
Bingo! Bingo! Tato! Mama! Tato! Mama! Bingo! Bingo! Tato! Mama! Tato! Bingo! Tato! Mama!
Mapa skarbów.
Uszy do góry, robaczki, przyszedł wujek Radzio.
Czekaj! Nie możesz tędy przejść!
Co? Czemu nie?
Gekoś jest ciągle na suficie.
Tak czy inaczej muszę otworzyć drzwi, a wy musicie zapytać wujka Radzia o skarb.
Nie!
Halo? Jest ktoś w domu?
Możesz zajść od tyłu?
A pewnie, żaden problem.
Super, chodźmy.
Zaraz, gdzie jest wujek Radzio?
Halo? Jest tam kto?
Tu jesteśmy, stary. Co się dzieje?
Zraszacze są włączone.
No i?
I mnie porządnie zmoczyło.
O rany, jeszcze popsujesz sobie idealny fryz. No dobrze, <laughs> uratujemy cię.
Musimy wyłączyć zraszacze. Musimy wyłączyć zraszacze. Musimy wyłączyć zraszacze. Musimy wyłączyć zraszacze.
Tak, udało się!
Jeszcze tylko jeden zraszacz! Szybko!
Kurczaki! Zawór jest po drugiej stronie. Może uda nam się przesunąć tę ławkę i przeskoczyć przez krzaki.
Wujku Radziu!
Wujku Radziu! Wujku Radziu, przyniosłeś ze sobą mapę skarbów?
Przyniosłem.
Ui!
Przyniosłem też bożonarodzeniowy prezent.
Ale jest kwiecień!
A, tak. Trochę się spóźniłem.
Krzekoptak!
Skrzekoptak!
Zdaje się, że to najnowsza wersja. Mówi 100% więcej i częściej.
Ale super.
Ale super.
Tytuł tego odcinka Blue to Skrzekoptak. Coś ty narobił.
Co takiego?
Tego też będziemy musieli schować.
Chowacie im zabawki?
Nie wszystkie, tylko tę.
Auć.
Mamo, tato, zobaczcie, co potrafi skrzekoptak!
Nakarm mnie, nakarm mnie!
Ech, ten głos!
Nakarm mnie, nakarm mnie!
Czym go nakarmimy?
Daj mi coś zdrowego! Daj mi coś zdrowego!
Co zdrowego mamy do jedzenia?
Sprawdźmy w kuchni. Jakie zdrowe rzeczy je skrzekoptak?
Może owoce, marchewki, szparagi, zielone fasolki?
Marchewkowy róg!
Truskawki są na pewno zdrowe.
Tak jest, rybko. Weź je! Dobra robota, truskawki zabezpieczone. Nakarmmy nimi skrzekoptaka. Jesteśmy. Nakarmmy naszego pierzastego kolegę.
Nom, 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 nom.
Uff, już po wszystkim.
Nakarm mnie, nakarm mnie!
Znowu?
Daj mi coś piszczącego! Daj mi coś piszczącego!
Aha.
Proszę, mały.
Tato, to nie jest piszczące.
Tam nie połapię się.
Daj mi coś piszczącego! Daj mi coś
Nieźle, stary.
To twoja wina.
piszczącego!
Musimy znaleźć coś piszczącego.
Może gumowa kaczuszka?
A, tak, z łazienki. No dalej.
Kaczuszka jest w wannie!
Weźmy ten podest, żeby dosięgnąć krawędzi wanny. Weźmy...
Bierzmy kaczuszkę.
Czekaj, Bingo! Zamoczysz się!
<laughs> Rzeczywiście.
Jeśli odkręcimy kran, woda wyniesie kaczuszkę do góry i będziemy mogli ją dosięgnąć.
To działa!
Świetnie! Teraz łapmy kaczuszkę.
Gotowe! Mamy piszczącą kaczuszkę. Zanieśmy ją do skrzekoptaka.
Skrzekoptaku, przeniosłyśmy ci coś piszczącego.
Niam, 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 niam.
Uff.
Przynajmniej czegoś się nauczą.
Nakarm mnie, nakarm mnie.
Uciszcie to!
Nakarm mnie czymś ładnym.
Czymś ładnym?
Kwiatkami! Z tarasu!
Dalej!
Ten kwiatek jest ładny.
Blue jest prawie uschnięty.
Nieprawda, musimy go tylko podlać.
Dobrze, dzieci, tu na tarasie jest kran z wodą.
Napełnijmy konewkę wodą z kranu na tarasie. Napełnijmy konewkę wodą z kranu na tarasie. Wybór postaci znów. Napełnijmy konewkę wodą z kranu na tarasie. Super! Pełna po brzegi.
Hurra!
Ach, nasza roślinka rośnie!
Dobra robota! Teraz zanieśmy to na dół temu małemu krzykaczowi.
Daj coś ładnego.
Proszę, skrzekoptaku, coś ładnego.
Niam, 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 niam.
Udało się!
Hurra!
Hurra!
Dobrze, wystarczy atrakcji na dzisiaj. Dzieci, możecie wziąć skrzekoptaka do pokoju zabaw?
Dobrze, mamo.
Dobrze, mamo.
No co? Dziewczynkom się podoba. Odkupię wam to.
Mamo, tato, pomocy!
Skrzekoptak oszalał!
Łapać go! Oje!
Dalej, spróbujmy jeszcze raz.
O nie!
Trzymaj się mocno.
Koniec ze skrzekoptakiem, proszę!
O!
Dzieci, miałyście zapytać wujka Radzia o mapę.
No tak! Wujku Radziu, możemy zobaczyć twój kawałek mapy?
No jasne. Mam go w portfelu. Pamiętam, jak zakopywaliśmy ten skarb lata temu. Zabawna historia.
Nakarm mnie czymś kwadratowym.
Hej, mój portfel!
Hej!
Mapa!
Za nim!
Tam!
Idzie na górę!
Potrafi wchodzić po schodach?
Ach, do przedpokoju! No dobrze, gdzie on jest?
Martwi mnie ta nagła cisza. Może powinniśmy sprawdzić szafki i inne zakamarki, gdzie można się schować.
Znaleźliśmy go!
Zaraz, czy nasz nowy skrzekoptak nie jest czerwony?
A, no tak.
Czy jest ten skrzekoptak? Wygląda jak nasz stary, co tata mówi, że się zepsuł.
Naprawdę?
Tak, musimy znaleźć nowego skrzekoptaka.
Chyba go słyszę.
Skąd słychać ten odgłos? Chyba znowu z dołu. Brzmi tak, jakby skrzekoptak był gdzieś z przodu. Tutaj jest!
Łapać go!
I nie wypuszczajcie!
Hurra!
Tutaj jest!
Szybko łapać go!
Mam go! O!
Ucieka na podwórko!
Udało się!
Kurczę, kiedy mu się wreszcie skończy bateria?
Stanowczo zbyt późno.
Hurra!
Cóż, to było relaksujące.
Moja część mapy, jak obiecałem.
O, dzięki, wujku Radziu!
Nie wierzę, że nosiłeś to przy sobie tyle lat.
No ba, na tym zdjęciu mam świetną fryzurę.
Blue, mamy wszystkie trzy kawałki. Teraz możemy złożyć mapę.
Co tu jest napisane?
Już wiem, jest nad strumykiem.
Ukryliście skarb nad strumykiem? Seryjnie?
Seryjnie!
Możemy iść?
Tak, kierunek skarb!
Hurra!
Dobra robota, udało ci się skończyć ten odcinek. Teraz możemy pobawić się w gonitwę Skrzekoptaka. Udało ci się znaleźć kawałek mapy wujka Radzia. Schowajmy mapę skarbów do albumu z naklejkami, żeby nikt jej nie wziął. Dom Łączków. Możesz teraz iść poszukać tych rzeczy z podwórka. Dokąd chcesz iść teraz? Idź do map, idź na podwórko. Idź, map, idź do domu Łączków. Idź na podwórko, idź do domu Łączków. Idź na plac za, idź na podwórko, idź do domu Łączków. Mapa skarbów. Idź do domu Łączków. Idź na plac zabaw. Idź na plac zabaw. Idź na plac zabaw.
To świetny dzień na pracę w polu.
Gdzie się podziało moje statko? O, jak elegancko.
<laughs>
Gol! Gol!